Dzień dobry Państwu, docent Jacek Karczewski. Mamy szansę przerwać ten kryzys i powrócić do normalności. Tę szansę dają szczepienia ochronne przeciw COVID-19. Pozwolenie EMA na dopuszczenie do obrotu gwarantuje, że szczepionki przeciwko COVID-19 spełniają najwyższe standardy Unii Europejskiej. Te same standardy, co wszystkie szczepionki i leki dostępne na terytorium wspólnoty. Wymagania dotyczące rejestracji szczepionek i leków są bardzo rygorystyczne i szczegółowo zdefiniowane przez wytyczne Komisji Europejskiej, Międzynarodowej Rady Harmonizacji Wymagań Technicznych dla rejestracji produktów leczniczych stosowanych u ludzi ICH. W każdym przypadku pozwolenie na dopuszczenie do obrotu jest oczywiście wydawane po szczegółowej analizie zarówno korzyści, jak i ryzyka, prowadzonej na podstawie dokumentacji jakościowej, przedklinicznej i klinicznej, zawierającej dane uzyskane w trakcie prac rozwojowych nad produktem leczniczym.